I za te plony Bogu i ludziom dziś serdecznie dziękują. I za te plony Bogu i ludziom dziś serdecznie dziękują.
Dożynki to czas podsumowań, to czas nade wszystko wdzięczności za dar chleba. I dzisiaj składamy hołd i podziękowanie wszystkim tym, dzięki którym te dary, te piękne owoce, plony możemy podziwiać. W szczególności dziękujemy Opatrzności Bożej, bo ten rok uchronił naszą gminę od różnego rodzaju kataklizmów, od różnego rodzaju rzeczy, które miały miejsca dookoła.
Chcemy przekazać ten chleb jako symbol zebranych plonów.
Dzisiaj gmina Trzebownisko to gmina innowacyjna, gmina, która jest gminą strategiczną, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, o położenie, gmina, która się bardzo dynamicznie rozwija, gminą, która w następnych latach będzie gminą na pewno wiodącą w powiecie rzeszowskim, ale myślę, że bardzo istotną kwestią jest tego, aby zbudować konkretne fundamenty pod to. A budowanie fundamentu polega na tym, że sięgamy do naszej tradycji, sięgamy do naszych korzeni. Korzeniami jest właśnie ta tradycja ludowa, tradycja wiejska. Pomimo tego, że rolnictwo w gminie Trzebownisko to tak naprawdę już niewielki etap funkcjonowania tej gminy, to jednak do tych obyczajowości, folkloru, tej tradycji, która jest kultywowana, była kultywowana, sięgamy i chcemy też i tych mieszkańców, którzy do naszej gminy przybyli, ale nade wszystko młodych ludzi, zaszczepić, mówiąc językiem młodzieżowym, trendy czy lansem na folklor, na tradycję. Jak widzimy dzisiaj, piękny stadion, moc mieszkańców i gości, ludzie dopisali. Cieszymy się bardzo, że chcą oglądać i podziwiać to, co jest naturalne, to, co jest rzeczą oryginalną dla naszej gminy, ale to, co chcemy co roku kultywować, pokazywać. Jesteśmy gminą, która chce być gminą innowacyjną i jest taką gminą innowacyjną, ale też jesteśmy gminą, która nie wstydzi się swoich korzeni, nie wstydzi się swoich tradycji. Sięgamy do folkloru, sięgamy do obyczajów związanych z dożynkami i na tym budujemy pomyślność gminy Trzebownisko.
Chcieliśmy właśnie podkreślić, że kultywujemy te tradycje cały czas, co roku uczestniczymy w dożynkach, a tym bardziej w tym roku świętujemy, ponieważ jest to wydarzenie, które odbywa się na terenie naszej miejscowości.
Wyjątkowe święto w wspaniałej miejscowości, bardzo gościnnej, która zaprosiła aż 17 wieńców dożynkowych w tym roku, które gościły tutaj na stadionie, mogły się zaprezentować w kościele.
Nasz wieniec dożynkowy to korona Matki Bożej, a sierpień to jest miesiącem Matki Bożej. Wieniec wykonany jest ze zbóż, z ziół, owoców, kwiatów. Własnoręcznie oczywiście dokładałam się do tego, tak i członkinie są aktywne.
Jeden z tych wieńców to taki tort jubileuszowy wykonany ze zbóż, z urodzajów ziemi naszej stobierskiej, ziół i nie tylko. A drugi wieniec przedstawia logo, symbol roku jubileuszowego jako Pielgrzymi Nadziei. Uczestniczyliśmy też w pielgrzymce do Częstochowy, takim maratonie gminnym, także tutaj też nawiązanie do tej pielgrzymki. Również wykonanie jest typowo z takich naszych tutaj jakby splonów ziemi.
Pracę przy wieńcu zaczęłyśmy już końcem czerwca. Zaczynało się od ścięcia zboża już w takiej fazie prawie dojrzałej, żeby to ładnie wyschło, później było wiązanie i później już jak zboże wyschło, to zaczęły się prace związane z wiciem. No i już na sam koniec zdobienie kwiatkami suchymi i żywymi.
Kwiaty i zioła z łąk zbierane. To już takie na przystrojenie, bo tam mira, to proso czerwone, to kminek, no wszystkie takie różne zioła, różne te kwiaty czy mięta, to było do wystroju już. Na koniec, jak już widzimy ten nasz efekt uwitego wieńca, jest takie błogie zmęczenie, takie się czujemy zauważone, bo uwite, a jednak takie zmęczenie wokół tego wieńca. Najlepiej sobie tak usiąść, herbatki czy kawy się napić.
Jeszcze pojedziemy na dożynki diecezjalne, które w tym roku będą w Górnie, a także wybieramy się na dożynki do Częstochowy. Także wieńce jeszcze z nami będą, trzeba będzie je jeszcze raz ubierać na świeżo. No i pojadą, a potem zobaczymy. Może komuś darujemy, a może ktoś zechce je wziąć. Zobaczymy.
Złote kłosy przebogate dziś przybrały piękną szatę, piękną szatę w bochen chleba, bo go dzisiaj dużo trzeba.
Nasza wspaniała koleżanka Bogumiła Drubka ma taki talent, więc przygotowuje nam jak co roku też przyśpiewki i wiersze.
Popatrzcie na kłosy, na te ziarenko się. Przypatrzcie się ludzie, przypatrzcie się ludzie tej naszej robocie.
My przygotowaliśmy dzisiaj scenkę do wprowadzenia wieńca. Scenka ta zawierała takie codzienne sytuacje z życia dawnej wsi, czyli siew, przygotowanie ziemi, następnie żniwa, przygotowanie do tych żniw, a także to, co później się działo ze zbożem i przede wszystkim zabawę na dożynkach, czyli taka okazja, na jakiej się spotykamy dzisiaj.
Wróciliśmy do tradycji obśpiewywania i obtańcywania wieńców dożynkowych, bo dożynki gminne to czas radości, świętowania po ciężkiej pracy żniwiarza i rolnika na polu. Więc dzisiejszy dzień to dzień pełen radości i świętowania. Wszystko to zakończyliśmy wspaniałym konkursem dla sołectw, gdzie Reprezentowali je wspaniali sołtysi. 10 sołtysów, 10 miejscowości powalczyło o stołek sołtysa i sołectwa roku 2025.
Oj, chłopok, jak kogucik, ona legła, ajo.